Siemano, z tej strony Vesard, albo po prostu Damian. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o naprawdę ciekawej rzeczy, bo kamerzystę w końcu ściga policja. Ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania, po prostu opowiem wam, jak wygląda sytuacja. Jeśli nie wiecie, kim jest kamerzysta, to już spieszę z wyjaśnieniem. Jest to człowiek, który swoją karierę internetową rozpoczął od oszukiwania ludzi, a konkretniej młodszych użytkowników internetu. Spotkała go za to kara w postaci wyroku sądu, w którym to zakazano mu pokazywania swojego wizerunku w internecie. Więc jeśli zastanawialiście się, dlaczego ten facet występował w masce, zanim to było modne, no to już wiecie. A jeśli chodzi o samo określenie facet, to użyłem go nie bez powodu, bo musicie wiedzieć, że chłopak jest mniej więcej w moim wieku, więc tak naprawdę to już jest przed 30. W jaki sposób zdobył popularność? Można powiedzieć, że po prostu stworzył Kruszwila. Innymi słowy, wymyślił content i zaproponował młodemu chłopakowi, że wypromuje go w internecie, tworząc fikcyjną rzeczywistość. W dużym skrócie, Kruszwil udawał milionera, a ludzie to oglądali. Chociaż a raczej młodsza widownia. Jednak na pewnym etapie tworzenia marki Kruszwil postanowił, że warto jest też promować samego siebie. Generalnie Mandzio sugeruje, że wynika to z tego, że nie był w stanie Kruszwila idealnie kontrolować, ale jaka jest prawda, tego nie wiem. Niemniej zaczął występować w roli tytułowego kamerzysty, zakrywając swój wizerunek maską. W krótkim czasie jego filmy zaczęły troszkę manipulować odbiorcami, tworząc wrażenie, że to kamerzysta jest tym fajnym typkiem, a Kruszwil, no cóż, niekoniecznie. Po dłuższym czasie wspólnego tworzenia przyszedł czas na wielkie rozstanie. Pokłócili się, rozstali w niezgodzie, każdy wylewał na siebie wiadro pomyj, choć z tego, co sam zaobserwowałem, wielu komentatorów tej dramy uznało, że to raczej kamerzysta jest tutaj głównym antagonistą. Niezmiennie podczas tworzenia kariery solowej nasz główny bohater tworzył masę filmów, w którym głównym zadaniem było wywołać kontrowersje. Czasem jego koledzy obrażali bezdomnych, innym razem śmiali się z tego, że mogli zarazić kogoś śmiertelnie niebezpiecznym wirusem, a nawet upozorowali samobójstwo Kamusia. Wokół samego twórcy, poza samymi materiałami, które udostępniał, kręciły się również inne afery. Jedna z nich dotyczyła samego Kruszwila, który ten mówił o tym, jak wielkim jest szkodnikiem i jak bardzo socjopatyczne ma zachowania kamerzysta. Dodatkowo wychodziła tam kwestia nadużywania nielegalnych substancji odurzających, które tak naprawdę chyba obaj panowie nadużywali. Ale chyba na największą uwagę zasługuje afera, która wskazywała, jakoby kamerzysta miał mieć często kontakty z nieletnimi dziewczynami. Kontakty o charakterze, jakby to powiedzieć, żeby YouTube nie zablokował, nieadekwatnym do ich wieku. Przynajmniej w świetle prawa. I choć tego nie udowodniono ostatecznie, to faktem jest, że kamerzysta w swoim filmie z przeprosinami postanowił właśnie przeprosić wiele dziewczyn za to, że się z nimi po prostu zabawił albo nie był wobec nich uczciwy.
Oliwy do ognia dorzucał fakt, że jego obecna dziewczyna, nie wiem jak to wygląda, ale na tamte czasy obecna, była od niego dużo, dużo młodsza. Bo z tego co się orientuję, mówimy tutaj o dysproporcji ponad 10-letniej, co w przypadku 17 lat 28 wydaje się być dużą różnicą, ale generalnie w żaden sposób nie jest to nielegalne. Wracając do tematu. Dużo osób powie, że nic w tym złego, bo przecież te wszystkie filmy były prawdopodobnie reżyserowane, a sam przecież nie wyrządził nikomu krzywdy, bo przecież żadna dziewczyna nie zgłosiła tego na policję. A przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo, by kamerzysta miał być ścigany kiedykolwiek z urzędu za tę właśnie sprawę. I być może jest w tym dużo racji, więc ja sam nigdy nie myślałem o tym, że będę komentować tego twórcę albo w ogóle będę odnosił się do całego tego zajścia. Jedyne, co mnie na tamten moment poruszyło, to ta kwestia z osobą bezdomną, bo tutaj, no mówiąc szczerze, mam wątpliwości, czy uczestnik tej zabawy miał pojęcie, że jest obrażany w ramach tworzenia fikcji, czy może nie do końca. No wyglądało to jakby nie do końca. No ale to, tak jak mówię, to tylko moje wątpliwości. Także po prostu pozostawiam wam to do własnej interpretacji. A teraz gwóźdź programu. Przechodzimy do tematu, który przelał całą szalę goryczy. Ekipa kamerzysty postanowiła nagrać film z udziałem chłopaka, który zrobi wszystko dla pieniędzy. I choć niewinnie się zaczęło od jedzenia ziemi, to potem szybko ziemia zmieniła się w zwierzęce odchody. I nieważne, czy faktycznie nimi były, czy nie, film przekazywał jasno, że chłopak, który bierze udział w ich zabawie, zjada przed kamerą coś tak obrzydliwego. I wszystko byłoby fajnie, bo w końcu nikt go do tego nie zmusił. Miał do tego prawo, zrobił to dla pieniędzy. Gdyby nie to, że chłopak jest niepełnosprawny intelektualnie. Szydera i oczernianie osoby, która nie jest w stanie rzetelnie i realnie ocenić tego, co robi, no pozostawia ogromne wątpliwości natury moralnej i prawdopodobnie też prawnej. Tutaj na szczególne podziękowania zasługują twórcy tacy jak Mandzio, Mateusz Spysiński czy nawet Carrioner. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, to wybaczcie, ale no nie śledzę całego internetu, ale gdzieś tam tych głównych twórców oglądam. Gdyż oni nieustannie nagłaśniali wszystkie te sprawy, które ich zdaniem nie powinny być dostarczane tak młodym odbiorcom. Fakt jest jeden, jak donosi Głos Szczeciński, Dominik, czyli niepełnosprawny chłopak, który występował w filmie kamerzysty, żałuje całego zajścia, czuje się oszukany. On myślał, że będzie lubiany i chwalony, a teraz jest krytykowany i ośmieszony na wielką skalę. Dodatkowo jego chorobę potwierdziła jego była opiekunka, co w zasadzie upewnia w przekonaniu, że sprawa ta śmierdzi, śmierdzi na kilometr. No i przechodząc już do samego sedna, do samego środka. Sprawą zainteresowały się instytucje publiczne. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, wojewoda zachodniopomorski, zaś sama szczecińska policja komentuje sprawę, mówiąc, że trwają Intensywne czynności mające na celu ustalenie sprawców. Słowo klucz, sprawców, a materiały dowodowe zostały zabezpieczone. Mówiąc krótko, dzieje się. W odpowiedzi na to, jak duży dym wytworzył się wokół tego wszystkiego, kamerzysta postanowił ukryć wszystkie swoje filmy. Powtarzam słowo ukryć, bo YouTube nie usunął mu kanału, choć wcale nie można tego wykluczyć w przyszłości. Ponadto wypowiedział się na temat całej tej sprawy na Instagramie, mówiąc, że on nie ma za co przepraszać i nie zrobili tego celowo oraz celowo się nie naśmiewali. W internecie pojawiło się też sporo informacji, jakoby kamuś miał opuścić Polskę samolotem, ukrywając się przed wymiarem sprawiedliwości. Ale ja osobiście tego nie wiem, więc ani nie potwierdzam, ani nie zaprzeczam. Bo po prostu nie wiem. W swoim filmie przedstawiłem informacje, które tak naprawdę posiadam z własnych obserwacji, z tego, że częściowo śledziłem temat oraz po prostu czytam portale, które właśnie teraz komentują te najnowsze zajścia. Jeżeli chodzi o moją ocenę sytuacji, czyli teraz odcinam się od informacji, przechodzę trochę do publicystyki, więc teraz będzie subiektywnie. Uważam, że takie materiały, które były wypuszczane na tym kanale, miały taki charakter mega kontrowersyjny. Tam liczyło się tylko to, żeby wejść, obejrzeć i zarobić na tym. Warto też zwrócić uwagę na to, że żeby sprostać oczekiwaniom swojej widowni, w momencie, w którym tworzymy filmy, które za każdym razem są coraz bardziej kontrowersyjne i wywołują coraz więcej emocji, to w pewnym momencie tworzenia trzeba było wymyślać coraz to nowsze rzeczy, coraz bardziej niedorzeczne rzeczy, coś, co naprawdę jeszcze raz ich zszokuje. A trudno jest szokować ludzi, którzy oglądają cię tylko dlatego, że ich szokujesz. No bo kurczę, czym można ich dalej szokować? No okazało się, że można. No i generalnie no, wszystko byłoby ok, gdyby te filmy nie były kierowane do tak młodej widowni. Choć ten zarzut też nie jest tak do końca jednoznaczny, bo przecież tworząc na YouTube nie mamy bezpośrednio wpływu na to, kto nas ogląda. No chyba że zaznaczymy od 18 roku życia, czyli wtedy mamy ten próg, że po prostu ktoś sobie musi założyć nowe konto, klikając inne daty, żeby faktycznie oglądać ten film. Bo kiedyś to tak działało, chociaż widzę, że teraz YouTube troszkę idzie w tym kierunku, żeby to jakoś bardziej sformalizować. Mi nawet chyba kazali wysłać zdjęcie dowodu osobistego ostatnio, czego nie zrobiłem, bo to troszkę mnie poirytowało, ale tak zupełnie nawiasem mówiąc. Wracając do sedna, tutaj mamy styczność moim zdaniem z takim dużym cynizmem. Wiemy, że nasze głupoty są szkodliwe i sieją spustoszenie wśród dużej części młodszej widowni w Polsce. No bo starsi twórcy od początku, choćby od Kruszwila, wiedzieli, że to nie jest tworzone na serio, ale dzieci dalej były w wielkim szoku, kiedy okazało się, że Kruszwil to raczej nie jest taki bogaty, na jakiego wygląda. Ale no, twórcy dzięki temu żyją w luksusie, więc wszystko gra. No, kilka oszukanych dzieci, czy kilka tysięcy oszukanych dzieci, no to jest Dobra cena na to, żebym ja zarabiał takie pieniądze. Ale granice tak naprawdę zostały przekroczone. Inni powiedzą, że kilkukrotnie, no mi się wydaje, że teraz już z całą pewnością po prostu zostały przekroczone. Osobiście ja nie oglądałbym takich materiałów, gdyby nie inni twórcy internetowi, którzy nagłaśniali sprawę, pokazując bezpośrednio palcem, że te filmy są naprawdę szkodliwe. No i moim zdaniem bardzo dobrze, że to zrobili, bo w życiu nie chciałbym, żeby moje dzieci oglądały tego typu materiały. Sami ci twórcy w ogóle w tych filmach sprawiają wrażenie takich mocno socjopatycznych. Edukacja i odpowiednie wzorce podobno mają ogromne znaczenie przy kształtowaniu człowieka, a naprawdę na YouTube jest mnóstwo twórców, którzy naprawdę są ciekawi i którzy też przyciągają do siebie mega młodą publikę. Przykładem może być Friz, bardzo duża oglądalność, ale osobiście raczej nie miałbym problemu z tym, żeby moje dziecko to oglądało, czego już o kamerzyście i jego kolegach powiedzieć nie mogę. Także uczulam wszystkich. Patrzmy na to, co dzieje się w internecie, bo to może mieć duże konsekwencje w przyszłości, a do młodszej widowni. Wiem, że cała masa z was ma swój rozum i potrafi dostrzec, że z danym filmem coś jest nie tak. Jeśli chcecie znać moją opinię, warto jest być krytycznym wobec tego, co widzicie w internecie. Nie traktujmy ludzi, którzy mają miliony subów, jak jakichś wyroczni. Bo jak pokazuje rzeczywistość, ocenianie kogoś przez popularność może być mega nietrafione. A jeżeli chodzi o samo zjawisko, to musicie wiedzieć, że ja mam ból tyłka przede wszystkim o to, że YouTube przez takie sytuacje jest przedstawiany w telewizji i dla osób starszych jako coś bardzo złego. I oni mają takie powierzchowne wrażenie, że tam to jest po prostu jakaś patologia, tam jakby dziecko moje oglądało YouTube, to ja mu chyba, nie wiem, schowam telefon. A prawda jest taka, że YouTube to jest 99%, no może inaczej, no YouTube to jest takie powiedzmy 20% fenomenalnych treści, 75% treści średnich i 5% treści takich beznadziejnych. Ale kurczę, przez pryzmat tych beznadziejnych jest oceniana cała platforma i cała społeczność. Przecież wielcy twórcy wstydzą się na przykład powiedzieć w telewizji, że są youtuberami. A dlaczego się wstydzą? No bo przecież YouTube patologia, YouTube takie zachowania, jakieś znęcanie się nad niepełnosprawnymi. No masakra, więc moim zdaniem to już jest XXI wiek, YouTube jest już platformą społecznościową, nie jest to tylko miejsce do wrzucania śmiesznych filmików, nie wiem, z wesela, jak to kiedyś miało miejsce, tylko warto tutaj też zadbać o to community, a to community powinno oddzielać właśnie takie ziarno od plew i taki koleś nie powinien tworzyć w miejscu, ponieważ rzutuje to na całą społeczność. Ale to jest tylko moja opinia, przecież ja osobiście nikomu nie mogę zabronić tworzyć. Od tego są organy ścigania, może się teraz wykażą. Także jeżeli chodzi o moje zdanie, to mi się to wszystko nie podoba i cieszę się, że zmierza to w kierunku takiego troszkę ogarnięcia, a jak to się skończy, to czas pokaże, także będziemy to śledzić dalej. No i dotarliśmy do końca, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dajcie znać, co myślicie o takiej formie tworzenia filmów, gdzie ja w taki dosyć dynamiczny i szybki sposób chcę wam przekazać część informacji. No jak wam się to po prostu oglądało? Jeżeli się oglądało spoko, to oczywiście komentarz, łapka w górę. Jeżeli coś wam się nie podobało, to będę wdzięczny za każdą opinię. A ja, tak jak obiecałem już na samym początku, nie chcę przedłużać, także kłaniam się w pas, do następnego. Cześć, cześć, papa, na razie.